Siemanko, witam Was w unboxingu telefonu marki Kazam. Jest to brytyjska firma. Bodajże są to pracownicy, byli pracownicy HTC, ale tu nie jestem pewien dokładnie, której firmy to są byli pracownicy, ale takiej właśnie większej. Telefon jest z plusa, plus Kazam 5, tu mamy logo, wygląd telefonu z frontu, z tyłu mamy, z boku lewej strony mamy wygląd telefonu, oczywiście plus Kazam 5, strona plusa, podstawowe informacje. Z drugiej strony mamy plus Kazam 5, oczywiście to samo rysunek i tu mamy specyfikację, czyli Dual SIM, Android 4.2 Jelly Bean, ekran 5,5 cala TFT o rozdzielczości 480 na 854, procesor dwurdzeniowy 1,2 GHz, 4 GB wbudowanej pamięci plus 512 MB RAM, bateria litowo-jonowa o pojemności 2,5 mAh, 2500 mAh. Mamy kamerę 5, aparat 5 megapikseli plus nagrywanie w rozdzielczości VGA, GPS, czujnik położenia, przyspieszenia, zbliżeniowy, HSDPA, Wi-Fi, Bluetooth i funkcja latarki. Z tyłu, z góry oczywiście plus i z tyłu mamy to samo, co właśnie przeczytałem. Dobra, to przejdźmy do rozpakowania. Wysuwa się to następująco. Telefon jest używany, taki dostałem, taki będę miał. No, taki kupiłem. Tak jest, posiadam 512 MB RAM, o czym mówiłem. Dla mnie jest to no, ciutkę mało, nie wierzę, że ten ekran będzie chodził płynnie. Nie ma tutaj ładowarki, gdyż sprzedającemu, jak to powiedział, pogryzł ją pies. Oczywiście mamy słuchawki, papierologię. Tu w tym woreczku powinna być ładowarka. Papierologię odłożymy to. Tu co mamy? Tu mamy sobie właśnie tylną klapkę z takim futerałem tu na ekran, który ma tu gdzieś magnes i przylega idealnie do ekranu. Takie coś nam producent Kazam dodaje.
No i oczywiście telefon. Jak widzimy, jest to olbrzymi telefon. Jest to chyba, nie, jest o pół cala większy jeszcze telefon tego producenta. A jest olbrzymi ekran na pierwszy rzut oka. Nie jest jakiś beznadziejny. Folię mamy założoną, także niestety tylko ładowarki do niego nie dostałem, ale zastępczą jakoś się doda. No i to chyba tyle. Recenzja tego telefonu oczywiście będzie. Będę się starał jak najszybciej nagrać. No i co? Cena tego telefonu to około 200-300 zł. Mam nadzieję, że się Wam ten unboxing podobał. Bardzo krótki, ale nie było tu nic więcej do pokazania. W recenzji będzie dużo, dużo więcej o tym telefonie. Dzięki i na razie, hej.